Siemanko, z tej strony Krykson i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Otwieram sobie teraz mega paczkę. Taką mega, mega. Tylko że nagrywam to drugi raz, bo pierwszy raz mi się nie nagrało po prostu. Nie chciało mi się załapać. Wszystko leciało, ale no cóż. Tu macie dowód. A więc możemy zacząć z otwieraniem. Tutaj mega karta. Bardzo dobra. A więc cóż. Z tego są, więc cóż. Najpierw jest oczywiście ta. Nawet spoko. Magnemite. Ja go dzisiaj sobie wymieniłem z kolegą i mam jeszcze teraz błyszczący, to nieźle. Wiewióreczka słodka. Takiś małpa trochę, taka czy coś. Nawet spoko. Tego dzisiaj też się trochę powymieniałem z kolegą i mam takiego drugiego, tyle że w błyszczącej wersji innej trochę. Tutaj taki lew ognisty, więc bardzo się cieszę, bo ja mam tylko dwie ogniste, a z tym no to już trzy. Ten jest spoko, liściasty. O, ten, maksymalna ewolucja chyba. Tego też miałem, ale się wymieniałem, no to cóż. Ten jest nawet fajny. Oj. Metalowy. Elektryczny. Taki też królik. O, i ewolucja przed tamtym. To nieźle. Kolejny tutaj, tego chyba mam. Nie wiem. O, tego właśnie też się wymieniłem dzisiaj. A i błyszcząca wersja. Tutaj, o, ewolucja z tamtego. Kolejny tutaj taki trochę słabiutki, ale fajnie. O, i moja pierwsza powtórka, Tauros. Aczkolwiek i tak jest nawet mocny, to się bym wymienił. Tutaj 60-10, nawet spoko. Tego chyba mam, albo się nawet wymieniłem, tylko że inaczej był. Inny tło i w ogóle. Wony. No, chyba mu zimno. Tutaj ptaszek jakiś. Nawet mocny. I błyszcząca karta. Liściasta. Coś jak ten gryf to wygląda trochę. O, diglecik mały. Kolejna ognista. Też mocna nawet. O, księżycowa. I to mocna nawet 170 jeszcze. Gwiazdka.
Kolejna księżycowa karta. Nie jest aż taka dobra, ale i tak fajnie. O, i jakiś zajączek. Czy coś takiego. Jakiś misiu, niedźwiedź. Czy coś takiego. Parasekt. Ja chyba mam nawet jego ewolucję przed. Tutaj biedna sarenka. Albo i nie. Golem jakiś. Nawet fajny. Aczkolwiek nie aż taki mocny z atakiem. Elektroniczna karta. I to nawet dobra. Tego chyba mam, tylko że inna wersja też. Ale i tak fajnie. I chyba nawet słabszego trochę. Czy wam też się wydaje, że ten jest nieżywy, tak jakby jak szkielet ryby? A właśnie, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście dostawali nowe powiadomienia. I kolejna małpka. Więc tutaj wodny, błyszczący, nawet tak fajnie się błyszczy. Energia metalowa, wodna, metalowa, walcząca, trenerzy, trener i trener. To chyba będzie na tyle z tych kart, więc cóż, trzymajcie się, hejos.